Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Dziś w świetle Bożego Słowa zanurzymy się w przesłanie Jezusa, które skierował do nas z troską o nasze dusze i życiowe trudy. Słowa te zawarte w Ewangelii według świętego Mateusza stanowią zaproszenie do intymnej relacji z Panem, który pragnie być naszym wsparciem w trudnych chwilach naszego życia. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. To bezwarunkowe wezwanie Jezusa jest jak miły oddech dla naszych zmęczonych dusz. On, nasz Zbawiciel, wzywa nas bez względu na to, jakie obciążenia niosą nasze ramiona, jakie trudności sprawiają, że serca nasze są ciężkie. Jezus nie stawia warunków, nie pyta, co zrobiliśmy albo czy jesteśmy dostatecznie godni. Wzywa wszystkich, którzy czują ciężar życiowych trudności, którzy doświadczają utraty, zwątpienia czy bólu. W Jego zaproszeniu tkwi obietnica pokrzepienia, obietnica, że On sam chce nas podnieść z naszych trudności. Jezus następnie zachęca nas: weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie. Słowa te wnoszą nowe światło na nasze codzienne wyzwania. Jarzmo, które Jezus proponuje, to nie narzędzie ucisku czy zniewolenia, ale raczej droga życiowa oparta na Jego naukach. To zaproszenie do nauki od Niego, do zgłębiania Jego mądrości i naśladowania Jego postawy pokornej i cichej. Ciekawe jest to, że Jezus opisuje samego siebie jako cichego i pokornego sercem. Te cechy stanowią fundament Jego nauczania. Cicha mądrość, która nie krzyczy, ale z delikatnością ukazuje prawdę. Pokorne serce gotowe służyć i wspierać. To wzorzec, który wskazuje nam drogę ku prawdziwemu życiu z dala od pychy i chciwości.
A dlaczego mamy podjąć się tego jarzma, tej nauki? Bo jak Jezus obiecuje, znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. W tym spokojnym ukojeniu kryje się głęboki pokój, który przewyższa ziemskie zrozumienie. To nie tylko chwilowe ukojenie, ale przede wszystkim trwałe, wewnętrzne zadowolenie z życia prowadzonego w zgodzie z Bożymi zasadami. A potem Jezus dodaje: albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Te słowa zawierają obietnicę, której nie możemy lekceważyć. Jezus nie chce, abyśmy nosili ciężkie jarzmo przeciwności samotnie. Jego jarzmo jest jak słodka, lekka ulga dla naszych serc. To jarzmo miłości, współczucia i łaski, które prowadzi nas przez życiowe wyzwania. Teraz zwróćmy spojrzenie ku rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. W tamtym okresie wielu ludzi doświadczało ciężaru represji, strachu czy utraty wolności. W obliczu tego trudnego czasu słowa Jezusa nabierają szczególnego znaczenia. Wezwanie do przyjścia do Niego, do wzięcia Jego jarzma, staje się obietnicą, że nawet w najcięższych chwilach można znaleźć ukojenie. Rocznicę stanu wojennego warto więc traktować jako moment refleksji nad wartościami, które kierują naszym życiem. Czy kierujemy się miłością, pokorą, czy też pozwalamy, by nasze decyzje były kształtowane przez siłę i strach, abyśmy osiągali nieraz swój egoistyczny cel, nawet kosztem innych. Czy potrafimy przyjąć jarzmo Jezusa, czy też próbujemy nosić nasze brzemienie samotnie? Dzisiaj Jezus wzywa nas do siebie, oferując nam swoje pokrzepienie, mądrość i ukojenie. Niech te słowa nie tylko dotkną naszych uszu, ale przede wszystkim niech poruszą nasze serca. Niech rocznica stanu wojennego stanie się okazją do refleksji nad wartościami, które kształtują moje decyzje, naszą wspólnotę i nasze społeczeństwo. Pamiętajmy, że w Jezusie znajdujemy prawdziwe ukojenie, a Jego jarzmo jest drogą życiową, która prowadzi nas ku pełni i wolności.